Cześć, jestem Reer i zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z gry Horizon Zero Dawn. W poprzednim odcinku udało nam się tutaj dotrzeć do siedziby chyba Kardża Cienia i musimy tutaj popatrzeć za przerobionym żyrafem, który zapewnia sieć kontaktów ich fokusom. Także zaczynajmy. Dobrze, jesteśmy tutaj, to nam pokazuje w tą stronę, tak? To jest... A, możemy pień pochylić na dół. Okej.
Tak jest. No dobra, facet jest fanatykiem.
Co, idziemy?
Ale dla odmiany skupia się na celu. Może byś tak poszukała tego żyrafa?
Przeciągnięcie żyrafa tym szlakiem na pewno nie było łatwe. Po co to zrobili?
Po prostu go znajdź i wejdź na niego. Zniszcz moduł, a potem uciekaj stamtąd jak najszybciej.
Wygląda na to, że sporo się dzieje tam na górze.
Miejmy nadzieję, że dzięki temu cię nie zauważą.
Dobra, to idziemy. Ale ty byś mógł być trochę bardziej miły. To w końcu my tutaj odwalamy tą brudną robotę.
Widzę. Zbudowali wokół niego jakąś konstrukcję.
Alarm. Nieprawidłowe źródło transmisji w pobliżu.
Aha. To znaczy, że co? Okej, no weszliśmy tutaj i co? I gdzie teraz? To nie tędy? To się jakoś inaczej? A, chyba tędy.
Widzę moduł.
Dobrze. Teraz szybko.
To jest Hades?
Aloy, nie pora na to.
To metalowy diabeł.
Otwórz obudowę modułu. Szybko. Aloy, rób co mówię, inaczej zginiemy.
O, o.
Istota przybyła tutaj. Istota, błąd w obliczeniach. Istota nie może mnie zniszczyć. Jestem poza zasięgiem.
Może ty tak, ale to nie!
Zniszczyć istotę.
O. No nie fajnie.
Nie zatrzymuj się, bo zginiesz!
Dobra, uciekamy. Oj.
To się nazywa waleczność.
Nie zatrzymuj się.
Nie, no nie mów! A myślisz, że co robię? Ucinam sobie drzemkę?
O!
Ła!
I zginęliśmy.
Biegnij dalej!
No biegnę, biegnę. Daj mi spokój. Tu. Do góry.
Łatwizna.
Nie zatrzymuj się.
Nie, no nie mów! A myślisz, że co robię? Ucinam sobie drzemkę? Nic z tego. Chyba żartujesz. Prawie się udało.
Dobra.
Co?
Biegnij, nie walcz!
Dobra, chyba faktycznie trzeba nie walczyć.
To jakiś żart.
W lewo, w stronę obozu!
Dobra. Już prawie.
Cień cię Cała baza jest na nogach.
Tak, zauważyłam.
O.
Nie zatrzymuj się! Kolejni ludzie zaćmienia!
To przecież się nie zatrzymuje.
Widzę most.
Tam jest wyjście!
Wiem.
No nie było łatwo. A gdzie masz włócznię?
Było ciężko, ale przeżyłaś.
Wiedziałeś, że Hades tam jest i mimo to kazałeś mi tam iść?
Fakt, ryzykowałem twoim życiem, ale nie miałem wyjścia. Dobra. Skoro sieć fokusów nie działa, powinno się udać. Nowy świt stoi przed nami otworem.
Nie powierzę ci już żadnych tajemnic.
Dobrze. To znaczy, że mądrzejesz. Zaufanie jest dla głupców. Kruszy się i przesypuje niczym piach. A to słaby fundament dla związku. Lecz posiadanie wspólnego celu to lita skała, na której możemy wspólnie zbudować nowy paradygmat zrozumienia. Oboje szukamy odpowiedzi, a dzięki tobie mamy je w zasięgu ręki. Do zmierzchu. Tam pomówimy.
Ty żałosny. Niego.
Uff.
Jeśli mogłabym wyrzucić Fokusa i ciebie, Sylens, zrobiłabym to. Niestety was potrzebuję. Zatem do zmierzchu i nowego świtu.
Dobra, najpierw to się musimy trochę uleczyć. Dobrze, tutaj jest trochę tych roślin, ale jak daleko mamy? No chyba cię. Ale myślę, że jak tam będziemy musieli iść, to się trzeba odrobinę lepiej przygotować, więc może
Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą.
jeszcze skoczymy sobie do południka, zobaczyć, czy mam jakieś fajne łuki albo coś takiego, żeby nas trochę to... Żeby trochę to lepiej przygotowany do walki z nimi, bo tam na pewno będzie walka. Nie ma szans. Co tam w ogóle tak czerwono świeci? To nie jest... Tak, to są ci, co mają ten kamuflaż, rozrzucają tę minę. A tam nie idziemy. Dobra, ja sobie chwilową przerwę, pozbieram rośliny lecznicze i wrócimy tutaj do tego miejsca. Dobrze, to wracamy. Uzupełnię trochę roślin leczniczych, a teraz idziemy dalej do Sekrety głębin ziemi. Idziemy do zmierzchu. O, to jeszcze taki spory kawałek.
Co tam było? A, długonogi. Jakaś burza piaskowa znowu?
Muszę to jakoś przetrwać.
Tam co tam jest? Tam było chyba to duże takie. No, chyba zniknęło. Ale złowieszcza muzyka. Ojej! Uciekamy. Co tam się dzieje? Dobra, nie patrzymy na to. Jak, czym, skąd? O, uspokoił się? No, nie bardzo.
Przyda się.
A jeszcze te mają problem, no. Super. O, daj mi spokój. Kolejny. No, już? Spokój będzie? Tam jeszcze coś jest, tak?
Spokojnie, spokojnie.
Są besiory, tak?
Niszczyciel, o super. Weźmiemy ich może jakoś, właśnie jakoś tak bokiem.
Chyba już czysto.
Czy co to jest zmierzch? Chyba na to wychodzi. A tak nie wydaje mi się, żeby nam tak pozwolili wejść do siebie, przecież oni nas ścigają, nie? O. No jeszcze długo nogów tam brakowało. Zapiszemy tutaj. Coś jeszcze przed nami? O, chyba nie.
Zmierzch. Pałac letni szalonego króla Jirana. Bastion oporu Kardża przeciwko wyjącemu zakazanemu zachodowi.
Dzięki za lekcję historii.
Nie mają pojęcia, co kryje się pod nim. Wiele się z tego nauczymy, Aloy.
Na to właśnie liczę. Poprawię nastroje w zmierzchu. Słońce wie, że to
Okej.
Czy możemy polegać na lojalności dzikusów, nawet jeśli im za nią płacimy?
Możemy tak tutaj wejść?
Jest bardzo blada. Chora?
Tak. Ona walczy, ale gorączka nie chce ustąpić. Jest rozpalona jak piec. Nazywa się Shiana, moja siostra.
Nikt w zmierzchu nie może pomóc?
Jesteśmy uchodźcami. Znamy nasze miejsce. Jest tu tylko jeden uzdrawiacz. To To trudny człowiek. Ma cień na duszy.
Ma cień na duszy?
Galif. Tak go zwą. Jest bardzo zmyślny, ale nie dba zbytnio o ludzi. Być może pustynia odarła go z uczuć. A może zawsze taki był. Nieważne. Wiem, że nie pomoże.
Cóż, to się okaże. Gdzie go znajdę?
Ponoć ostatnio opatrywał żołnierzy w malowanym łuku. Była tam mała bitwa.
Dzisiaj jedzenie przyniósł nowy żołnierz.
Okej, ale to
Nie dopuszczę do ciebie księżyca.
zobaczymy później. My teraz idziemy tutaj.
Te miecze do wynajęcia wciąż coś tropią, ciągle gdzieś.
I co, tak możemy sobie wejść tak o?
Zawieszenie broni? Pomysł może i miły, ale po co? Nie przybliża nas do domu.
Im dłużej trwa rozłam Skardża Cienia, tym bardziej rosną ceny.
Okej, czyli nie, czyli to jest zmierzch jest normalnie jeszcze dostępny dla nas. Ciekawe. Uuu, arena.
Pierścień słońca. Dumna tradycja Kardża.
W południku tak nie jest. W każdym razie już nie.
Daj im czas. Na pewno im tego brakuje.
Ten co zrobił. Dobra, idziemy tutaj dalej.
Najwyższy czas sprawdzić, czy twój atak na ich sieć fokusów się powiódł.
O czym ty mówisz? Zniszczyłam sieć czy nie?
Teoretycznie tak się stało. Sukces. Witaj w Cytadeli, Aloy. Porozmawiamy za kilka chwil.
Nie sądziłem, że jestem tyle stara.
W międzyczasie pozwiedzaj sobie.
Pionierzy, jeśli chcecie usłyszeć o dzisiejszych nagrodach, ruszajcie do sali tronowej.
Pionierzy są tu, by wykręcić.
Nie zarobicie ani okruszka, stojąc tutaj. Brudne, najemne pasożyty. Wezmę okruchy. Nawet jeśli trzeba przez to słuchać Bachawasa.
Coś
Słyszałem, że Kardża Cienia szukają jednego ze swoich. Nagroda pewno duża.
Odejdź. Wkrótce.
Objawiam ku chwale słońca. Patrzcie, promienisty Itamen, jedyny prawdziwy król słońce. Światło w cieniu, którego wola jest światłem, a którego światło jest prawem.
Nakazuję świetlistemu Bahawasowi mówić w mym imieniu.
Z woli promienistego Itamena niechaj słońce praży bezlitośnie zdrajcę Utida. Łowca, który przyniesie nam jego głowę, otrzyma nagrodę w wysokości 500 okruchów.
Raczej więźniowie niż szlachta, prawda? Ładne włosy. Musimy pogadać, łowczyni. Zielony namiot w cieniszczu. Poczekam.
<laughs> No nieźle.
Wiem, że nie jesteś zabójcą. Uthid jest niewinny. Spotkajmy się. Jeszcze możemy go uratować.
Zatem wejście, o którym mówiłem, jest zaraz za tobą.
Chyba sobie żartujesz.
Absolutnie. I nie martw się pustułkami. Będą zbyt zajęci udawaniem ważniaków, żeby cię zauważyć.
Pierwszy raz w Cytadeli. Musisz zobaczyć pierścień z góry. Ale pustułki!
Hej, dobra.
Ha! Chłopcze, chcą, byśmy to widzieli.
Pójdziemy tędy.
To robi niezłe wrażenie.
To szaleństwo.
Skądże? Może ta balustrada? Tam jest niewysoko.
Co, tędy? Jak? A tędy. Coś czuję, że chyba nas prowadzi jakoś pułapkę czy coś.
Po drugiej stronie wieży. Szukaj nawiewnika.
Widzę, że kiedyś już tu byłeś.
Oczywiście. Aloy, musisz koniecznie słuchać, co ci mówię.
Och.
Pokazałem ci wejście, ale ten niepozorny nawiewnik to droga bez powrotu. Zanim zejdziesz w głębiny, musisz się całkowicie przygotować i skoncentrować. Nie będzie łatwo. Bądź uważna. Jeśli masz jakieś sprawy, załatw je najpierw albo nie myśl o nich. Nie zniosę marudzenia. Jasne?
Zniesiesz wszystko, co tylko sobie wymyślę. Nie prosiłam cię, żebyś się ze mną zabrał.
No okej, czyli co, punkt bez odwrotu, tak?
Nie wiem, czy byśmy się może nie zajęli troszeczkę rzeczami tutaj jeszcze na świecie, zanim pójdziemy do punktu bez odwrotu. Bo jest tutaj sporo jeszcze do zrobienia takich tych zadań pobocznych, a nie wiem, czy będziemy mieli potem jeszcze okazję je zrobić. Więc no trudno. Zobaczymy to w kolejnych odcinkach. Ja tutaj się może gdzieś przyniosę do takiego bezpieczniejszego miejsca. Tutaj. Okej, jesteśmy w trochę bezpieczniejszym miejscu. I myślę, że tutaj na dzisiaj skończymy. Także dzięki bardzo, że byliście, dzięki bardzo, że oglądaliście. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, napiszcie komentarz lub zasubskrybujcie. Grał dla was Reer. Trzymajcie się i cześć.